Anywhere I roam, my body lie, but still I roam, yeah, yeah. Wherever I may roam, yeah.
Dokładnie dzisiaj, czyli 19 lipca 2024 roku, pojawił się nowy mini karnet w kolaboracji z Piratami z Karaibów. Będzie trwał do 6 sierpnia, także macie spokojnie trochę czasu, żeby cały karnet wypełnić, zrobić wszystkie zadania i odebrać nagrody. A jeśli jesteście ciekawi, jak się prezentuje cały karnet, to zapraszam do mojego filmu. Odnośnik macie w prawym górnym rogu ekranu. A teraz spójrzmy, jakie kolejne nowości się pojawiły. Najpierw zobaczmy tutaj, co nam Fortnite mówi. Mamy ścieżka nagród Klątwy Żagli. Wykonaj zadania pirackiego kodeksu, by zdobyć przeklęte złoto i odblokować nagrody kosmetyczne. W tym plecak nagroda Jacka. Posiadacze ścieżki nagród premium otrzymają strój Jacka Sparrowa. Tutaj macie spoiler, u mnie nawet widać, już go odebrałam. A do 6 sierpnia, tak jak wspomniałam, będą mogli wykonać zadania, by odblokować dodatkowe nagrody, w tym strój przeklęty Jack Sparrow. Tutaj mamy piracki los. Poszukując zakopanych skarbów na wyspie, wykorzystuj piracką armatę lub walcz z zwarciu pistoletem krzemieniowym. A nie w zwarciu, ale w porządku. Chcesz przerazić ich do szpiku kości? Otwórz statek w butelce, przemierzaj świat okrętem widmo i zrzuć go na konkurencję. Piracki kodeks. Zadania. Wykonaj zadania pirackiego kodeksu, by odblokować fragmenty mapy. I tutaj również jest informacja, że do 6 sierpnia zbierz wszystkie fragmenty mapy, by odblokować lotnię okręt Jacka. Ciągle jakieś małe spoilerki są. Jack Sparrow. Zdobądź karnet klątwy żagli, by od razu odblokować Jacka Sparrowa. Graj Fortnite Battle Royale lub na Wyspach Twórców, by wykonać zadania i odblokować dodatkowe nagrody.
Klątwa żagli. Oto stosowna chwila. Do 6 sierpnia dobij do portu i rzuć kotwicę z Jackiem Sparrowem. Wykonaj zadania, by zdobyć przeklęte złoto i zaliczyć ścieżkę nagród klątwy żagli i rozpętaj chaos statkiem w butelce. W porządku, ale to tylko taki wstęp. O proszę, tutaj mamy kolejny spoiler, ale my nie patrzymy, bo chodzi nam przede wszystkim o zadania. Cele dodatkowe pirackiego kodeksu. Poznaj wszystkie pirackie kodeksy, by odblokować okręt Jacka. Ukończ zadania z pierwszej części pirackiego kodeksu, by odblokować pierwszy fragment mapy. Piracki żywot. Złoto wzywa załogę. Etap o pierwszy z 10, to całkiem sporo ich jest. Zrabuj sztabki złota. 1000, dobrze. Piracki kodeks, część pierwsza. Spłać swój dług. Trafiaj przeciwników w głowy lub likwiduj ich. Jack wydostał się z wyspy i wciąż ma tę kulę. Traf przeciwnika pojedynczym strzałem z pistoletu. Naprzód do prochowni. Zniszcz budowlę lub obiekty za pomocą statku w butelce. Pomachaj widowni. Przejdź się po desce. Etap pierwszy z dwóch. Znajdź słój z ziemią. Mam słoik pełen ziemi. Mam słoik pełen ziemi. Etap pierwszy z pięciu. Ukończ zadania z pierwszej części Pirackiego Kodeksu, by zdobyć przeklęte złoto. Piracki Kodeks, część druga, dodatkowe zadania będą dostępne, okej, no praktycznie za 2 dni. Mamy tu też dostępne w Wyspy Twórców. Zadania odkryć. Etap pierwszy z pięciu, Piracki Kodeks, część pierwsza. Zdobądź punkty doświadczenia na Wyspach Twórców. Okej. Czyli tak się prezentują wszystkie zadania dostępne na tą chwilę. Tutaj mamy czas u góry 2 tygodnie i 3 dni. Tutaj normalnie zadania dzienne, nic nowego raczej się nie pojawiło. Restart już był. To chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o takie ciekawostki, o nowości, które pojawiły się tutaj w samym menu, bo po więcej trzeba by już zajrzeć do samej rozgrywki.